Zanim kupisz apartament w Hiszpanii, wybierz odpowiedniego pośrednika nieruchomości. Dzień dobry, witam serdecznie. Michał Kołtyś, warszawski inwestor, Marbella, Nueva Andalusia, biuro Casa Ideal. Ja wiem, że z perspektywy Polski, a w Polsce prowadzę biuro pośrednictwa nieruchomości w Warszawie już od kilkunastu lat, z perspektywy Polski może się wydawać, że ten pośrednik nieruchomości może być, nie musi, dobrze, żeby był. Natomiast jeżeli chodzi o Hiszpanię, tutaj jest całkiem inaczej. To znaczy trudno jest przeprowadzić transakcję. Bardzo często jest to niemożliwe bez dobrego pośrednika nieruchomości. A jeżeli jeszcze dodamy do tego fakt, że jako klient kupujący nie płacisz żadnej prowizji pośrednikowi, to czemu go nie mieć? Natomiast nauczony doświadczeniem osób, które docierają do mnie po pomoc i moimi własnymi doświadczeniami z początku mojej pracy tutaj, pomyślałem, że zrobię trochę taki, tak szczerze, trochę taki wredny odcinek, dlatego że opowiem o tym, co powinno być, jak powinno być prowadzone biuro pośrednictwa nieruchomości, co właściwie musi w nim być, żeby klient miał dowieziony temat. I na koniec wyjdzie, że właściwie prawie nikt poza nami tego nie robi. Ale dlaczego miałbym się wstydzić kilkunastu lat ciężkiej pracy, doświadczenia, zasobów, które przez ten czas zbudowałem, które dają mi możliwość prowadzenia w taki sposób biura. Zresztą ja Ci podam takie moje punkty przemyślenia, a Ty sam wyciągnij sobie z tego wnioski. Nie musisz mi wierzyć. Zastanów się tylko, czy to ma sens, czy nie ma sensu i czy jeżeli nie płacisz wynagrodzenia, to czy nie warto jednak mieć pośrednika? Zresztą tutaj 99% osób ma pośrednika, tylko niestety wiele osób jakimś tam trafem dociera do po prostu słabych pośredników albo pośredników, którzy są oszustami. Zresztą dam wam kilka przykładów, bo sam zostałem zrobiony na początku przez dwoje osób, dwie osoby. Więc nie brakuje tutaj osób, które, zresztą myślę tak samo jak w Polsce, to znaczy pośrednikiem jest tutaj każda kosmetyczka, każdy trener fitnessu, każdy trener golfa i właściwie każdy, nawet menedżer hotelu, w którym mieszkam, też jest pośrednikiem nieruchomości i zamykamy razem deale. To znaczy on jest bardziej moim sourcerem, przynosi mi majętnych klientów. Więc próbuję tutaj swoich sił każdy. Natomiast ktoś, kto zamyka jedną transakcję kwartalnie, czy nawet jedną raz na 2 miesiące, po prostu brakuje mu wiedzy, doświadczenia, nie jest w tak zwanym gazie, nie ma zbudowanych kontaktów i nie potrafi zrobić tych rzeczy, które potrafi zrobić dobry pośrednik.
Sam doświadczyłem na początku mojej pracy tutaj i spotkałem osoby, które na przykład słynna Katarzyna podająca się za prawniczkę, nawet maila miała abogada Polaka i opowiadała, jakoby ona jest prawnikiem tutaj w Hiszpanii. Wszystko po to, żeby wziąć dodatkowy 1% czy 0,8% od klienta za tak zwaną obsługę prawną, której nie powinna była świadczyć, dlatego że nie ma uprawnień. A tłumaczenie klientom, że ona jest prawnikiem, bo na aktach notarialnych może tłumaczyć, tutaj każdy może tłumaczyć na aktach notarialnych, jeżeli tylko oświadczy, że zna hiszpański, notariusz się zgodzi. Więc nic nadzwyczajnego, ale Polacy tego nie wiedzą, więc się na to łapali. Ja już może pominę ten fakt, zostawmy to może przy innej okazji. Słuchajcie, pierwsza rzecz, wybierając pośrednika, sprawdź, czy ma biuro. Z jakiegoś powodu zainwestowałem setki tysięcy euro, ponad 500 000 euro, z wyposażeniem, z remontem w to biuro tutaj, w Magna Marbella, Nueva Andalusia. To jest moje biuro. <clears throat> Biuro, które kupiłem w grudniu ubiegłego roku, które Handy Design zrobiło, w którym zrobiło gruntowny remont i w którym spotykamy się z klientami. To pokazuje, że działamy na poważnie, że mamy przestrzeń do tego, żeby z Tobą porozmawiać o inwestycjach, o Twoich pieniądzach i nie obiecywać Ci gruszek na wierzbie, tylko jeżeli rozmawiamy o tym, że robimy remonty, robimy doposażenia, to przyjdź i zobacz tą designerską kanapę, zobacz ten designerski stolik, obejrzyj te elementy, które potem będą zastosowane przy usłudze, część z nich przy usłudze Concierge Service. Costa del Sol jest miejscem, w którym nie brakuje tych fryzjerek, kosmetyczek i trenerów golfa czy padla, którzy udają pośredników. Nie mają wiedzy, jedyne co mają do tej pracy to jest jakiś samochód, często z wypożyczalni i telefon. To trochę za mało, poza tym może się okazać, że ze względu na to, iż ten proces zakupu często trwa 2 lata, to pośrednika wtedy, kiedy będzie ci najbardziej potrzebny, może już dawno nie być. Jego może nie być tutaj, on już mógł wrócić do Polski, bo mu tu nie wyszło, co jest bardzo częste, bo to trudny rynek. Dużo trudniejszy niż bycie pośrednikiem w Polsce. Absolutnie nie zabierając ani moim pośrednikom Inwestorius ich ciężkiej pracy. Jest po prostu inaczej, natomiast jest dużo trudniej, więc wielu osobom się wydaje, że sobie poradzą. Sprawdź, czy ma biuro. To jest gwarancja stabilności. Gwarancja, nie gwarancja, ale przynajmniej daje większe przekonanie, że jak ktoś wydał tyle pieniędzy, to po pierwsze je ma, więc coś już życiowo w biznesie zrobił, więc zawsze dobrze jest mieć taki dowód społeczny. A po drugie, nigdzie się nie wybiera.
Zobacz, jak wygląda zespół. Dlatego, że ja nie jestem jednoosobową firmą. To nie jest Michał Kołtyś, warszawski inwestor. Dzisiaj jest to już w sumie 11 osób, które działa tutaj na Costa del Sol w różnych obszarach. 8 z nich jest pośrednikami, jest Karolina, która jest kierownikiem biura. Mamy niesamowite wsparcie Handy Design, samej szefowej Handy Design, Pauli i wiele, wiele osób, które wspiera nas dodatkowo współpracując z nami. Bez tego zespołu nie byłoby to możliwe. Żeby ta transakcja mogła dojść do skutku, każda transakcja, to potrzebujemy tak, doradcy podatkowego, potrzebujemy prawnika. Dobrze by było, gdyby był kierowca i samochód, tak jak mamy usługę VIP Service. Potrzebujemy koordynatora tego, potrzebujemy hiszpańskiego inżyniera z uprawnieniami, inżyniera budownictwa z uprawnieniami do tego, żeby dokonał profesjonalnego odbioru nieruchomości od dewelopera i opisał ewentualne niedociągnięcia, a nie tak, że sobie wy wejdziecie albo fryzjerka wejdzie, popatrzy, powie, no wie pan co, w sumie dobrze pan kupił. Ja zrobiłem ponad 500 flipów, 150 remontów i u nas odbiorami zajmuje się nie Michał Kołtyś, ale inżynier, hiszpański inżynier budownictwa, bo on wie, jak to opisać, wie, jakie są normy i wie, czego ma się, kolokwialnie mówiąc, czepiać. Więc sprawdź, czy ten pośrednik ma zespół. Kolejna rzecz, jakie usługi świadczy biuro? I teraz tak, ten wredny element jest taki, że ja tworząc Casa Ideal zastanawiałem się, jak ja chciałbym być zaopiekowany, inwestując tutaj. Przy założeniu, że nie będę tu mieszkał, że chcę sobie kupić kawałek raju, chcę, żeby nie przepadła mi szansa i okazja, bo za chwilę ten pociąg odjedzie i większości Polaków nie będzie na to stać. Już są narzekania, ale to nie jest dla wszystkich. Nic nie jest dla wszystkich. Trójmiasto nie jest dla wszystkich, Gdańsk nie jest dla wszystkich, Sopot nie jest dla wszystkich. I bardzo dobrze, na tym polega ekskluzywność tego miejsca, żeby nie było dla wszystkich. To jest dla osób, które chcą czegoś wyjątkowego, a chcą żyć, mieszkać, przyjeżdżać i inwestować najlepiej. A że małą część osób jest na to stać, no takie są zasady tego świata, nie ja je wymyśliłem. Kiedyś jako biedny nastolatek chciałem znaleźć sposób i pracować na to tak ciężko, aż będzie mnie stać. I to zrobiłem, nie narzekając, niczego nie dostałem. Więc jeżeli ci bardzo zależy, to znajdziesz sposób na to, żeby przynależeć i żeby cię było stać tutaj kupić. Natomiast ponieważ chciałem być zaopiekowany w tym procesie zakupu nieruchomości, gdybym nie prowadził biura i chciał tylko tutaj inwestować, to stworzyłem takie usługi w Casa Ideal, które sprawiają, że no, nigdzie indziej klient tak nie jest zaopiekowany. I teraz porównaj, co ma to biuro i ten pośrednik, którego chcesz wybrać. No bo zobacz, całkiem szczerze, To jest nowy Mercedes Van, jeden, drugi zamówiony, blisko 100 tysięcy euro, dokładnie 91 tysięcy euro brutto za tego, którego 3 miesiące temu odebraliśmy. Kierowca na etacie. Zaraz będzie drugi samochód, drugi kierowca na etacie. To wszystko są koszta, ciebie to nic nie kosztuje, ta usługa VIP Service jest dla ciebie gratis. Czy przyjedziesz oglądać, czy kupisz, czy nie kupisz, za to nie płacisz. Czy potem przylecisz jako Luxury Holiday, ciągle masz tą usługę gratis. No to po co ci wybrać fryzjera pośrednika, który ci tego nie da? Bo nawet jakby chciał, to mu się zepsuje samochód albo miał w wypożyczalni, zapłacił kolejnej raty, więc nie będzie w stanie tego dla ciebie zrobić. Sprawdź, jakie usługi ma biuro. Tak, mamy usługę Luxury Holidays, w ramach której od początku tego roku zarezerwowałem już 10 skyvilli, apartamentów, penthouse'ów i domów, które będą wykorzystywane w pierwszej kolejności do świadczenia usługi Luxury Holidays. Zasady są bardzo proste. Jeżeli zarezerwujesz za pośrednictwem mojego biura, biura Casa Ideal, czy współpracując ze mną, czy z którymś z moich pośredników, jedną nieruchomość tutaj na Costa del Sol, to w okresie oczekiwania na nią, czyli przez kolejne 2 lata, masz prawo do tygodnia pobytu gratis w wybranej nieruchomości, którą mamy. I nie płacisz za nic, nie płacisz nawet za sprzątanie, a dostajesz jeszcze butelkę albo dwie dobrego wina i samochód w garażu do tego, żebyś mógł po okolicy sobie pojeździć. Po prostu wyjeżdżając, zatankuj znowu do pełna ten samochód. I to jest to wszystko, czego oczekujemy. No i prawdą jest to, że żadne inne biuro na Costa del Sol nie ma takich usług. Prawdą też jest to, że po wielu, wielu latach doświadczenia i to, co robiło dla mnie, to, co robi Handy Design, jest absolutnym kosmosem, jeżeli chodzi o projekty, wykonanie. Więc tak, mamy niesamowite kompetencje. Stworzyliśmy usługę Concierge Service, która jest kluczowa do tego, żeby z tych apartamentów robić perełki inwestycyjne. Jest to trochę zabawne, jak te nieudolne próby kopiowania mnie przez pośredników, którzy mówią, a my też mamy projekty wnętrz home staging, po czym jako potwierdzenie tego podają zdjęcia stokowe albo kradzione z jakichś tam innych biur randomowo wybranych z internetu, żeby pokazać, że oni to robią. Jakby wejdźcie na mojego Instagrama, wejdźcie na Instagrama Handy Design i prześledźcie lata do tyłu. To jest coś, co ja sobie wymyśliłem pół roku temu czy rok temu, tylko prześledźcie lata do tyłu. Przewincie ten kanał do początku i zobaczycie połowę mojej historii, prawie połowę, bo Doszedłem do wniosku, że najpierw trzeba coś w życiu zrobić w nieruchomościach, a potem o tym opowiadać, więc najpierw przez lata pracowałem. Jak już osiągnąłem pewien sukces, to zacząłem prowadzić kanał w social mediach. Ja rozumiem, że w dzisiejszych czasach wygląda to inaczej, więc najpierw się odpala social media, o czymś tam gada i być może będzie sukces. I czasami bywa, więc co ja wiem na temat tych strategii. No ale mamy taką usługę Luxury Holiday. Mamy concierge service. Dzisiaj, dokładnie dzisiaj w sobotę, nie wiem, kiedy wyemitujemy ten odcinek, ale dzisiaj w sobotę załadowujemy na transport nasz luksusowy jacht. Drogi, niedrogi, 480 tysięcy euro netto. Mam pomysł, jak to wydać inaczej. Ja jednak zdecydowałem się na zakup tego jachtu. Pewnie, że zamierzam mieć olbrzymi fun, moja córka już się cieszy, moi synowie się cieszą, natomiast przede wszystkim z myślą o moich klientach. Ja chcę, żeby wam tutaj było dobrze. Jak przyjedziecie, czy w okresie oczekiwania, nie wiem, 2 miesiące po rezerwacji, pół roku, rok, czy później, wtedy, kiedy już odbierzecie, po to, żebyśmy mogli sobie popływać, spędzić fajnie czas, lepiej się poznać. Tu się po prostu żyje inaczej i ja chcę tym czymś się z tobą dzielić. No i pewnie, że możesz pójść do Puerto Banús czy Puerto Sotogrande i wynająć taki jacht za 2,5-3,5 tysiąca euro ze skiperem na cały dzień. No ale po co, skoro w Casa Ideal dostajesz to gratis? Dlatego, że jesteś naszym klientem, dlatego, że nas wybrałeś, dlatego, że ja to doceniam. I zobaczcie, to nie są bajkowe obietnice, że pewnego dnia coś się wydarzy. Tak, te rezerwacje tych 10 nieruchomości, no pierwszą Sky Villę, zresztą ja dokładnie mówię gdzie, w South Residence, w El Higuerón odbieram na początku przyszłego roku. Przynajmniej tak mnie informuje deweloper. To jest Hiszpania, parę miesięcy obsługi może być. Nie szkodzi, nic nadzwyczajnego. Nic się złego nie dzieje. Na część będę musiał poczekać dłużej, na niektóre rok, na niektóre półtora roku, ale spokojnie wystarczy. Nawet jedna Sky Villa to jest 50 tygodni, 50 klientów może z tego skorzystać, a już w połowie przyszłego roku będę odbierał kolejne, więc wystarczy dla każdego, żeby mógł spędzić ten darmowy tydzień w luksusowej absolutnie nieruchomości. Więc tak jak kiedyś mówiłem o tym, że zrobimy darmową usługę odbierania, odwożenia na lotnisko, ona jest. Tak jak mówiłem parę miesięcy temu, że robimy usługę Luxury Marine i część osób patrzyła, tak, tak, jasne, tam pewnie motorówką jakąś tam. Słuchajcie, to jest najlepsza wielkość jachtu, 33 stopy, w hardtopie, więc właściwie całoroczny, nawet jak na te warunki tutaj.
Rozwija super prędkość, więc to jest jeszcze taki jacht, który można się pobawić. Te wszystkie inne są już trochę w innych celach, ale dojdziemy do tego. Za jakiś czas będę miał dla Was też niespodziankę i pewnego newsa, ale to jeszcze chwilę nad tym popracuję. Natomiast to jest super jakości, super wielkości, absolutnie luksusowy jacht z klimatyzacją, z ogrzewaniem, z dwiema kajutami, z prysznicem. Ja nie mówię, że ktoś tam ma się kąpać, tak? Ale opłukać się, bo na przykład, nie wiem, w jakiejś zatoczce popływaliśmy i fajnie spędziliśmy czas. Czemu nie? My te usługi mamy. I ja rozumiem, że to złości i denerwuje innych, bo do tej pory nikt nie wydawał tyle pieniędzy po to, żeby stworzyć to, żeby aż tak zadbać o klienta. Więc ja się spotykam z tym, że pośrednicy konkurencji, ale nie chcą tego powiedzieć, no tak trochę jest, ale po co ty to robisz? Znaczy nie nagramy ci się tak, tylko po co ty to robisz? I tak kupowali, bo Polacy kupują teraz, no to no dobrze, dzisiaj kupują, za 5 lat może będzie mniej ich kupowała, może więcej, nie wiem. Nie zastanawiam się. Jedyne, nad czym się zastanawiam, to co mogę zrobić jeszcze, żeby mój klient dostał najlepszą usługę. I teraz jeżeli znajdziesz kogoś, kto robi to lepiej, albo dojdziesz do wniosku, że masz gdzieś, czy cię ktoś odbierze z lotniska, czy nie, czy dostaniesz tydzień darmowego pobytu za każdą kupioną nieruchomość, to czy popływasz na jachcie, może nie lubisz jachtów, tak? Też masz to gdzieś. To jak będzie wyglądał twój apartament, albo będziesz go sobie sam doposażał, 15 razy tutaj latając i lubisz przepłacić za to, więc jakby masz prawo, jak to nie jest dla ciebie ważne, wybierz kogoś innego. Pamiętacie, czy kolejna rzecz, zarządzanie najmem. Łatwo jest obiecać zarządzanie najmem, natomiast my to od 8 lat robimy. Robimy skutecznie. Był taki czas, gdzie miałem 15 nieruchomości własnych na Airbnb. Przećwiczyłem absolutnie wszystko w Warszawie. I doskonale wiem, jak to zrobić. I przez bazę zbudowanych kontaktów, ale to jest moje know-how, o tym nie będę opowiadał, wiem, jak maksymalizować liczbę wynajętych dni czy stopy zwrotu. Kolejna rzecz, wybierając pośrednika, ten rynek wygląda tutaj tak, że duży może więcej. Ostatnio miałem taką sytuację, gdzie dotarł do mnie klient, który po rozmowie ze swoją koleżanką, która jest pośrednikiem w innym biurze na Costa del Sol, zadał jej pytanie: słuchaj, umówiłem się z warszawskim inwestorem, czy ty mi lepiej pomożesz, czy Michał, warszawski inwestor? I ta pośredniczka, której nie znam, nie dopytywałem, podobno nie było mnie przy tej rozmowie, powiedziała mu: wybierz Michała, on ma kontakty, relacje i ma tematy spod stołu, których ja po prostu nie mam. I to jest prawda. Ja pracuję obecnie nad komercjalizacją całych inwestycji, które będą sprzedawane w całości by Casa Ideal.
I żaden polski klient nie będzie mógł ich kupić inaczej niż za pośrednictwem Casa Ideal, czyli żaden inny pośrednik nie będzie miał do nich dostępu, bo mam na to wyłączność. Czy dzisiaj mam tak zbudowane relacje, że niektóre apartamenty są po prostu pobukowane dla mnie i reszta widzi jako niedostępne. Czy tam, gdzie wszyscy biegają i klepią, w Hiszpanii nie ma cesji, umów i tak dalej. No i wierzcie sobie w to, a ja mam i na każdej inwestycji potrafię zrobić cesję umowy, odsprzedać umowę po umowie po umowie po 30%, po podpisaniu PPC, Private Purchase Contract, umowy deweloperskiej. Więc duży może więcej. Więc warto jest wybrać kogoś, kto może Ci załatwić więcej, gdyby się coś wydarzyło. Zastanów się też, spędź trochę czasu z tym pośrednikiem i zobacz, poczuj, czy on chce się Tobą zaopiekować, czy chodzi mu tylko o zarobienie kasy. Słuchajcie, nie ukrywam, ja jestem w tym biznesie po to, żeby zarabiać kasę. Po to jest biznes. Ale lubię dobrze się bawiąc, poznając fajnych ludzi, spędzając z nimi dobrze czas, nie spiesząc się, nie naciągając ich na tematy, które nie mają dla nich sensu. Wczoraj mieliśmy taką sytuację, gdzie zaproponowaliśmy klientowi, klient rozważał zakup nieruchomości za ponad, z VAT-em grubo ponad 1 000 000 euro. Natomiast no i moja prowizja byłaby 3 razy wyższa. Natomiast summa summarum kupił temat za 347 plus VAT. A dlaczego? Bo lepiej spełnia jego oczekiwania. I to my byliśmy tą stroną, która na pytanie, słuchaj, a co lepiej wybrać? Powiedziała mu, wiesz co, biorąc pod uwagę ten dzień, który spędziliśmy, lepiej, jeżeli wybierzesz to pierwsze, to lepiej pasuje po prostu do waszych oczekiwań, do tego, co jest dla was ważne, zwłaszcza że ten komponent pobytu osobistego jest tutaj znaczący. Więc wybieramy to, co jest najlepsze dla klienta, a nie gonimy za maksymalizacją kasy z danego deala. Kolejna rzecz, sprawdź, czy pośrednik ma wiedzę, umiejętności, zasoby. Wiesz, bo to nie jest tak, że tu każdy, teoretycznie to każdy ma dostęp do każdej nieruchomości, ale to nieprawda, bo żeby mieć dostęp, to trzeba mieć podpisane umowy z deweloperami, a część deweloperów z małymi nie podpisuje umów, albo część mówi zamknijcie pierwszą transakcję, potem podpiszemy umowę. Po drugie, my spędzamy, bywa, że 2 dni tygodniowo, na poznawaniu ofert, żeby wiedzieć, co jest nowego, co jest sprzedane, jak to wygląda. Więc to nie jest tak, że każdy tyle samo wie. Każdy mógłby, jakby się w to zaangażował, ale inny poziom wiedzy ma 8 moich pośredników i ciągłe zaangażowanie, spotkania, rozmowy. Jak wejdziecie na mój Instagram, bardzo często wrzucam tam storki z postępu inwestycji, z tego, jak koparki jeżdżą, jak to wygląda. Ale ja też prowadzę rozmowy takie zakulisowe z deweloperami, żeby wiedzieć, czy wszystko jest ok, czy temat się dobrze rozwija.
Kolejna rzecz. Popatrz na to, czy prawnik przypadkiem nie chce jakoś tam, czy pośrednik jakoś przypadkiem nie chce dodatkowo na tobie zarobić. Znowu kolejny taki punkt zapalny, który tutaj stworzyłem. No ale słuchajcie, ja nie jestem w biznesie, w którym tak zwana konkurencja ma mnie lubić, albo w której deweloper ma mnie lubić. Ja jestem w biznesie, który się nazywa klient ma być zaopiekowany, ma zarobić kasę i mamy dowieść, i deweloper ma dowieść to, co obiecał. Jeżeli czasami muszę wkurwić dewelopera, no to to zrobię. Jakby to ty jesteś klientem, a ja jestem klientem dewelopera i jego zadaniem jest dowozić. To nie ma rączka rączkę myje, tylko klient ma być zadowolony, bo jeżeli mój klient będzie zadowolony i zarobi to, co mu obiecałem i będzie tak, jak mu obiecałem, to mi przyprowadzi więcej klientów za rok, za dwa, za pięć, za siedem i tak mój biznes będzie się rozwijał. O deweloperów się nie martwię. Ja nie prowadzę z nimi biznesu. Ja robię biznes z tobą, jako z moim klientem. Więc wielka chryja się zrobiła, bo obsługuje nas tutaj największa kancelaria prawna w Marbelli, która normalnie bierze 1,2%. Moi klienci dostają 0,6% wartości nieruchomości za obsługę prawną. No i czy też inny mój świetny prawnik, który też bierze 0,6%. Jest to absolutnie najniższe, tylko czemu ja mam 0,6%? A, bo ja nie mam od nich kickbacków, bo oni mi nie dają pod stołem kasy w zamian za to, że przyprowadzam klientów. I na początku było takie trochę zdziwienie tej dużej firmy prawniczej, bo oni zaproponowali, słuchaj, no robimy tak, nie? Takie standardowe 1, 1, 1, tam jeden przejdzie, bo wszyscy tyle biorą, a my ci pod stołem 0,3%. Dużo, niedużo, słuchaj, razy skala, liczbę transakcji, którą zamknęliśmy, to ja dobry samochód odpuściłem właśnie. Ale powiedziałem, nie, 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 nie. Ja prowadzę biznes tak, że nie dymam moich klientów. Zróbmy najlepszą cenę dla klienta i ja wiem, że mój klient, bo ja mam klientów biznesowych, ktoś, kto tutaj kupuje, nie spadł z księżyca tutaj. On doszedł ciężką pracą, mniej bardziej, ale ciężką i zaangażowaniem w miejsce, w którym jest i zna zasady tej gry. I potrafi docenić, że nie robię go w jajo, pobierając jakieś dodatkowe pieniądze w stosunku do tego, co się umówiliśmy. A nie płaci mi za obsługę, dlatego że zapłaci mi potem deweloper. I kolejne, jeszcze tylko dwa punkty, już kończę. Sprawdź, czy pośrednik jest inwestorem. Sprawdź, czy pośrednik jest inwestorem. Ktoś, kto sam nie wyłożył swoich pieniędzy. Ktoś, kto nie wkłada swoich pieniędzy, nie inwestuje, nie robi tego od lat, nie będzie w stanie ci doradzić. No, prawda jest taka, że będzie cię woził tam, gdzie był, co zna, gdzie ma wysoką prowizję, gdzie ma jakiś kontakt w dziale sprzedaży, żeby to głupio nie wyglądało, że szuka wejścia. No bo jest raz na 2 miesiące, to trochę mu się pomyliło, gdzie to jest. A Tak, i może to też jest jeden z powodów, dlaczego polskie biura, <clears throat> część z nich dużo starszych od mojego, bardzo się złoszczą. Ja się cieszę, że jestem trendsetterem i teraz na tym YouTubie jak pączki po deszczu tam kiełkują te kontenty i próby powielania. Już ileż można dziwnych nazw wymyślić na concierge service, żeby nie powiedzieć concierge service, bo jednak my to robimy i jest jakby nasze określenie. Natomiast no, ilość bzdur opowiadanych na mój temat, w ogóle bardzo serdecznie im wszystkim dziękuję, część z nich to jakby ogląda, więc też się cieszę, bo w życiu bym sam siebie tak nie wypromował, jak wy mnie wypromowaliście, gadając te wszystkie bzdury, które opowiadaliście, ale super. No, moment, w którym kocha cię konkurencja, to znaczy, że coś robisz nie tak. No, rozumiem tą złość. To są jednak grube miliony euro, które inwestuję w to, żeby mój klient był zaopiekowany, żeby jego inwestycja była bezpieczna. Bo ja wiem, jak to jest wydawać pieniądze i inwestować, niezależnie od tego, czy kupujesz jedną nieruchomość, czy kupujesz dwadzieścia kilka, tak jak rekordzista tutaj, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, jak zawsze, super facet. Zresztą oni inwestują to oboje jako małżeństwo, więc pozdrawiam Was oboje. A na każdą tą inwestycję patrzę jak na własną i masz na tym zarobić. I wiecie co? Cholernie się cieszę, jak patrzę na to, co proponowałem, co rekomendowałem moim klientom na początku tego roku, czy w marcu, kwietniu, maju i gdzie dzisiaj jest rynek, gdzie są ceny kolejnych faz. Rewelacja. Słuchajcie, Hiszpania to obecnie najgorętsze miejsce inwestycyjne w Europie. Zdecydowanie. Te wszystkie dane, wzrosty, statystyki. Zajrzyjcie do mnie na profil na Instagramie, ja tam bardzo często publikuję w stories statystykę. Po prostu o ile ten rynek rośnie. Jeżeli myślisz, rozważasz o zakupie nieruchomości tutaj, to czas jest tu i teraz, bo to po prostu odjedzie i za jakiś czas dużej części Polaków nie będzie na to stać. A pamiętaj też, że jeżeli potrzebujesz pogadać, zastanowić się, coś skonsultować, to rozmowa ze mną czy z którymś z moich pośredników nic nie kosztuje. Chętnie Ci doradzę, chętnie pomogę. Zdarza się też, że osoby tutaj na wakacjach przyjeżdżają, mówią: Michał, my jeszcze nie jesteśmy gotowi do zakupu, ale czy możemy się już spotkać i porozmawiać? I zapraszamy ich serdecznie tutaj do biura na kawę, lampkę wina i przegadujemy te tematy. Staramy się pomóc, przygotować. Tu jest naprawdę fajnie. Tu się żyje dobrze. I nawet jeżeli miałbyś tu przyjeżdżać na tydzień, raz na 2 miesiące, czy na 3 miesiące w tych okresach zimowych, to jest po prostu dobrze. I jeżeli jest cię stać na to, żeby mieć ten kawałek raju dla siebie, A w tym okresie, kiedy ciebie nie ma, to po prostu wyjechać, oddać klucze, oddać nam zarządzanie i dobrze na tym zarobić. To czemu tego nie zrobić? Dziękuję Wam bardzo serdecznie za ten czas poświęcony, zwłaszcza tym, którzy dotrwali do końca. Ja przyznaję, że z pewną dozą ekscytacji czekam na nasz jacht firmowy. Latałem samolotami, robiłem licencję szybowcową, samolotową, PPLA. Nawet gdzieś tam o helikopterach myślałem. O, dlatego myślę teraz o Luxury Heli jako kolejnej usłudze, ale to zobaczymy, jeszcze tego nie obiecuję. Ale cieszę się, fajnie. Ten jacht za te 5-6 dni, ten transport dojedzie, więc mam nadzieję, że jak przylecicie tutaj, przyjedziecie do nas, to spotkamy się, popływamy razem. Pozdrawiam serdecznie.